Celem projektu jest analiza tego, jak bakteriofagi w połączeniu z antybiotykami, ciprofloksacyną i kaspofunginą działają na eradykację dwugatunkowego biofilmu złożonego z gronkowca złocistego i z drożdżaka Candida albicans. Bakteriofagi są to wirusy atakujące bakterie, a więc ich naturalni wrogowie. Stanowią obiecującą metodę w walce z wielolekoopornymi szczepami bakterii. Wykorzystywane są obecnie w wielu gałęziach przemysłu, w tym w medycynie, w terapiach ostatniej szansy. Ich zastosowanie w medycynie jest wciąż badane, a jednym z najlepiej prognozujących podejść jest użycie ich w terapii kombinowanej razem z antybiotykami. Wieloczynnikowa metoda bazująca na różnych mechanizmach działania bakteriofagów i antybiotyków zwiększa możliwość osiągnięcia zadowalającego efektu terapeutycznego. Zagadnienie to należy do obszaru badań mikrobiologicznych wymagających zastosowania metod z dziedzin biologii molekularnej, wirusologii i biotechnologii. Spodziewany efekt końcowy projektu zakłada, że uzyskane rezultaty dostarczą nowych informacji na temat zmian w dwugatunkowym biofilmie w odpowiedzi na terapię kombinowaną. Podstawowe cele projektu są realizowane w oparciu o klasyczne metody mikrobiologiczne i molekularne. Zakładane w tym projekcie zbadanie nowego podejścia terapeutycznego związane jest z naglącą potrzebą szukania alternatywnych rozwiązań w walce z bakteriami i drożdżami opornymi na dotychczasowo stosowane antybiotyki i inne leki.